A, jakby kiedyś był zainteresowany, to ją mam zrębka do sprzedania się tako, bo mam tego dość trochę. Sosnowo, sucho. Tu jest stara zrębka. Tak to się wygląda. W miarę się to wonio. Nie wali, chociaż jest wilgotno na dworze. Tu jest długo niesprzątane. Puch. To, tamto. <coughs> No, i się to wygląda tak. Przykryli my trochę. Zaraz fajnie wonio. Tam w środku też mam nasuty. O. To się posprząto. Na wiosna zaś stanie jeden dzień. Pewno będzie tu lepiej dużo wyglądało. Nie bójcie się, wystraszyły, bo to z tymi worami. A ja im wyjazd stąd, a to się wymyślicie. No ładnie wygląda. Coraz lepiej. I wcale się nie boją. Chodź, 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 cyga, chodź, tu, chodź, chodź, cyga, boję. Chodź, cyga, chodź, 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 chodź. No. No to z rąki niedużo by tam chciał za worek, jakby ktoś chciał. Ale to by się musiał przyjechać, żeby nie słyszał, nie chcę jakichś kurwa es em esów albo telefony typu wyślij mi. Chyba dwie palety, ale... No, także pozdrawiamy z Ordrewu. Nie, Jędruś, idziesz weter, Andrzej. Idziesz weter. Weter, idziesz. Ciepna cię, Jędruś.